Więc no, trzeba tutaj jasno powiedzieć, <clears throat> co jest dla ciebie dobre, co nie. Ja byłem zawsze przeci- wielkim przeciwnikiem alkoholu. E, miałem po prostu ojca alkoholika, który, który no, no niestety na moich oczach e, zmarł e, jakby w trakcie swojej choroby alkoholowej. Więc no to było mocne doświadczenie, które na tyle mną wstrząsnęło, że no, no jednak wiem, że alkoholikiem nie będę, ale ciągnęło mnie troszkę w drugą stronę. E, więc no znalazłem ten balans, tak, między tym wszystkim.
Mhm.
E, więc teraz też uważnie dobieram słowa, uważniej na pewno, no i, i więcej na pewno utworów powstaje o tych konsekwencjach, tak, tego.
Mhm.
Więc e, w następnym projekcie, który, który będę puszczał, nie wiem konkretnie, który on będzie, ale na pewno wyjdzie w tym roku, są takie numery właśnie, mm, są numery o na przykład ciężkiej sytuacji, przez której straciłem bliską mi osobę, bo popełniła samobójstwo i tak dalej, więc no są to takie jakby trudniejsze rzeczy przemielone przez jakby moje, moje pojmowanie i moje jakby moje też dojrzewanie może.
Mhm.